Siemanko, witam w mojej kuchni. Dzisiaj pokażę Wam, jak przygotować łososia marynowanego. Jest to naprawdę fajna rzecz, bo łosoś jest naprawdę drogi, a możecie go sobie sami zamarynować w domu. Popatrzcie, jest to niesamowita rzecz, naprawdę świeży łosoś to jest co potrzebujemy. To jest około jeden filet, około pół kilograma, 400 gram może to ma. I co nam będzie potrzebne? Chcę go zamarynować z buraczkami w taki niesamowity sposób. Popatrzcie, dajemy rybę na samo dno pojemnika, na samym początku. No i później solimy tą rybę. Będziemy potrzebować 4 łyżki soli. I sól to jest to, co naprawdę ten łosoś, czego ten łosoś potrzebuje. Popatrzcie, bo ta cała woda wyjdzie z niego. Ponadto cały tłuszcz też z niego wyjdzie przez to. I tak go zamarynujemy i 48 godzin to musi się marynować. Hop. Nie bójcie się go solić. Ja na przykład preferuję surowego łososia jeść, niż go usmażyć i zjeść, bo jest naprawdę świetny. Smak jest fantastyczny. Do tego 2 łyżki cukru. Szkoda tylko, że trzeba tak długo czekać na tego łososia, bo naprawdę jest niesamowity. I rozprowadzamy. Rozprowadzamy to wszystko razem. Ugniatamy to. Hop. Hopla. I następnie buraczki. Buraczki to jest cały kolor. To jest cały kolor i naprawdę jeszcze ten smak tych buraków, ta cała słodycz przejdzie do naszego łososia. Możecie użyć świeżych buraczków. To też są świeże, tylko ja sobie je wcześniej starłem. Możecie użyć normalnych, tylko lekko ugotowanych. Możecie ich w ogóle nie ugotować. Te są ugotowane. Około 4 łyżek. I musimy sobie lekko to rozprowadzić po całym filecie w ten oto właśnie sposób. Hopla. I następnie pieprz. Ja uwielbiam pieprz i powiem Wam, że to świeżo zmielony czarny pieprz. Możecie do tego użyć na przykład świeżo zmielonego albo zwykłego pieprzu, kolorowego pieprzu. I tutaj sypiecie ile chcecie. To jest jedna z półtora dużej łyżki, jak dla mnie, pieprzu. Popatrzcie. Hop. I następnie Następnie do tego dodajemy 2 łyżki chrzanu. Tak samo z chrzanem możecie użyć świeżego chrzanu, jeżeli macie ogródek i chce Wam się kopać, bo chrzan nie jest taki łatwy do wykopania, coś o tym wiem. I rozprowadzamy wszystko razem w ten oto właśnie sposób. Hopla, hopla. I jeszcze pamiętajcie, koperek. To jest łosoś, to się nazywa gravlax, on ma swoje imię. To nie, ja nie wymyśliłem tego, ja tylko Wam pokazuję przepis, na który naprawdę warto sobie poświęcić trochę czasu i trochę łososia. Gravlax jest naprawdę niesamowity i to wszystko przez ten koperek. Koperek to jest kwintesencja tego smaku. Musimy sobie go pokroić i rozprowadzić. Naprawdę zapach koperku jest przepiękny. Po całym łososiu. Wszystko, wszystko razem. Łosoś przejdzie tymi smakami. Potrzebuje 2 dni na zaprzyjaźnienie się z tymi wszystkimi składnikami. I oczywiście alkohol, nie? Ja tu nie chcę nic reklamować. Ludzie używają zagranicznego alkoholu. Ja używam polskiego, to jest wódka miodowa, to jest krupnik. I potrzebujemy pół kieliszka. Pół kieliszka około 25 ml. I pamiętajcie, że polskie to jest jednak najlepsze. I musicie spróbować tego alkoholu, zanim go wrzucicie do tego łososia, bo to jest ważne, bo jeżeli alkohol jest niedobry, łosoś też nie będzie dobry. Także na zdrowie. Ten jest dobry, na pewno z łososiem się zaprzyjaźni, bo się zaprzyjaźnił ze mną. I teraz wlewamy ten cały alkohol. Hop. I na samym końcu wyciągamy łososia z tego pojemniczka, popatrzcie. On już nabiera koloru, pięknego koloru. Wkładamy całe pozostałości, co popatrzcie, odpadły. Wszystko tutaj wkładamy. Hop. I uciskamy go. To jest ważne, żeby go ucisnąć. On musi być cały czas pod uciskiem, pod naciskiem. I zawijamy go w tą folię. To jest folia, zwykła folia, jaką można kupić sobie w sklepach. Hop. Pakujemy łososia w ten sposób. Hop. I wkładamy go do pojemnika. Na górę znowu folia. Dość dużo folii tym razem. I pamiętajcie, że musimy go czymś ucisnąć. Ja do tego celu będę używał rzeczy, których mam w lodówce. Na przykład słoików albo innych w ogóle rzeczy, co tam mam. I on musi być cały czas pod naciskiem, żeby wszystko w niego fantastycznie weszło. I żeby ten łosoś przeszedł tymi smakami.
I po takim nacisku, po 48 godzinach nasz łosoś jest gotowy do jedzenia. Potem będziemy go tylko kroić i spożywać na surowo. Dziękuję bardzo, życzę smacznego. To był przepis na marynowanego łososia gravlax. Jeżeli lubicie go, pamiętajcie, że możecie go udostępnić, ten filmik swoim znajomym. Do zobaczenia.